Pierwsza leci.
Don't fall in.
First spot's overboard.
Pierwsza klatka za burtą. Ruchy, panowie. Popchnij ją, Mac. Urwało prowadnicę. Co jest, Mac?
Mac didn't set the pot in time, and pot caught the roller and ripped the roller right off the boat.
Mac nie zdążył podnieść rampy, więc klatka się zaczepiła i urwała prowadnicę.
Not good.
With Mac failing to raise the launcher, 2,000 pounds of already set longline gear is dragged overboard,
Zrzutnia uniosła się zbyt późno, więc ciężar zrzuconego wcześniej sprzętu wyrwał klatkę za burtę, a ta ułamała przyspawaną do burty prowadnicę.
violently pulling the pot into the sea, tearing the line guide roller off the starboard rail.
Now I gotta stop because I can't set.
Teraz muszę dać stop, bo nie możemy zrzucać.
I don't have another roller.
I nie mam drugiej prowadnicy.
Then you have to weld.
Mason, odetnij to, co zostało i przyspawaj jakąś rurę.
I
Now I gotta try to modify it. See if you can't fix it.
Trzeba będzie coś wymyślić.
just want to catch fish.
Muszę łowić.
If I lose, I lose the boat.
Jeśli przegram, to stracę sagę.
Things happen on a boat, and I feel bad.
Tak bywa na morzu.
I do, man. It hit the wrong lever, man.
Naprawdę mi przykro.
Instead of going up, I went down a little bit.
Pociągnąłem złą dźwignię i rampa zamiast w górę poszła w dół. Jeszcze moment. Kończ i wracajcie do roboty.
Back in business.
Zaczynamy. Poszła.
It works like a charm.
Wszystko gra.
Yeah.
If something breaks, everybody jumps on it.
Gdy coś się psuje, wszyscy się wściekają.
I've got nothing else to fish.
Musimy łowić. Nie mamy wyboru.
It's the only choice I've got. Now it's survival.
To walka o przetrwanie.